iPad? Upod. <laughs> Ale cringe. Załóżmy przez chwilę, że nie mamy tego zestawu komputerowego. Także tego PlayStation. Ani nawet tego Xboxika. Czy w takim razie pozostaje nam tylko układanie pasjansa? Nawet nie wiem, jak się to robi. Wam na ratunek przychodzi coś takiego jak iPad. Tylko oczywiście nie każdy może mieć iPada, tak? Nie każdy ma iPada, ale może każdy może mieć tablet, jakiś nawet tańszy. Nawet taki za kilka stówek tablet już powinien obrobić to, co chcę wam pokazać. Testowałem to na iPadzie sprzed sześciu lat i działało, więc na takim iPadzie e, działało, to tym bardziej będzie działało na każdym innym tablecie, szczególnie nowszym, takim do trzech lat powiedzmy. A już na iPadach to na pewno na wszystkich najnowszych. I takich do kilku lat wstecz. No dobra, startujemy. Chcę pokazać to usługa, która jest dostępna nie tylko też na tablety, jest też dostępna na komputery. I nawet na tych najsłabszych komputerach możecie ją sobie zainstalować. Nazywa się GeForce Now. Klik. Zobaczcie, co tu się dzieje. To jest moja biblioteka ze Steama. Widzicie jakiś Tomb Raider, e, nawet Wiedźmin jest. Co tu jeszcze jest? Hitman. Patrzcie. Hitman, Witcher, Half-Life jeszcze jakiś. Nie wszystkie gry ze Steama są supportowane przez nią, mm, ale są systematycznie dodawane. Chociażby ostatnio zostało dodane e, Ubisoft, czyli na przykład Assassin's Creed został dodany. Więc w tym momencie możecie już coraz większą ilość gier e, ze Steama grać właśnie przez tą platformę GeForce Now. I teraz e, oczywiście możecie grać sobie <laughs> używając palców w przypadku iPada e, na ekranie, ale możecie też użyć pada. Dawać tego pada. Jakiego pada możecie użyć? Każdego. Każdego pada na Bluetooth. Ja akurat mam starego pada od PlayStation cztery. W sumie nie jest stary, bo nigdy nie był używany. Sprzedałem PlayStation z jednym padem, został mi jeden. I zobaczcie, to jest pad od PlayStation cztery, który już połączyłem z tym iPadem. Ale wam pokażę, jak go połączyć, w razie czego, gdyby ktoś nie wiedział. Czyli wciskamy przycisk PlayStation i ten przycisk Share i czekamy, aż nam zacznie migać. Widzicie, jak miga ładnie? To teraz wchodzicie w opcję Bluetooth i parujecie go. W tym przypadku ja akurat mam go sparowanego, więc co mi się pokaże? Prawdopodobnie nic mi się tu nie pokaże, tylko tutaj już go mam, widzicie, dodanego. O, klikam sobie go, zobaczymy teraz. Zobaczcie, połączyło się. Zaświecił się na czerwono. Pięknie. To co teraz? Teraz trzeba odpalić GeForce Now. GeForce Now, słuchajcie, wchodzicie sobie na stronę GeForce Now i tam macie pokazaną instrukcję w przypadku iPadów, jak dodać do ekranu, bo jest troszeczkę inaczej. W przypadku zwykłych tabletów to będzie po prostu aplikacja do zainstalowania z jakiegoś tam Google Play Store, tak? I to samo oczywiście też jest na telefonach. Pamiętajcie, że na telefonach też możecie robić to, co za chwilę Wam pokażę.
To jest coś pięknego. E, I teraz uwaga, jeżeli macie e, iPada i dodaliście już sobie do ekranu głównego tą aplikację GeForce Now, tam przez stronę się dodaje, bardzo prosto, dojdziecie do tego bez problemu, to teraz łączycie najpierw pada, pad jest połączony, odpalacie sobie GeForce Now. Teraz patrzcie, co się będzie działo. Teraz się będzie działa magia. Cyberpunk przez Steam. Ja już się zalogowałem, dlatego u mnie proces będzie szybszy. Eee, na Steamie klikamy zagraj. Tu macie klawiaturę schowaną, gdybyście potrzebowali klawiaturę. Zobaczcie, tu jest. Chowamy z powrotem. Login. I mamy to. Teraz patrzcie, co się będzie dalej działo. Gra już się powinna raczej z automatu odpalić. I klikamy play. Play. I startujemy. Startujemy, słuchajcie, z Cyberpunkiem. Grą tak super wymagającą, że ludzie sprzedali nerki, żeby kupić najnowsze karty graficzne, żeby móc z nią grać. Ona się tutaj teraz zminimalizowała, powiększymy sobie ją i patrzcie, co się dzieje. O, widzicie moje odbicie. Więc pokażę wam tak, żeby się nie odbijało, ale i tak będzie w sumie, bo jest światło z tyłu. Lecimy, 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 lecimy. Teraz pad. Wystarczy nacisnąć tutaj opcję X, opcję, łamanie w toku, kontynuuj. Żeby nam się światła nie odbijały, to się przesuniemy w bok. I zobaczcie, Cyberpunk, który powinien, jest dedykowany na supermocne komputery, bo przecież na PlayStation cztery jak go wypuścili, to był dramat. Tutaj działa bez problemu. Mam tylko jedną rękę wolną, gdyż nagrywam telefonem, więc spróbuję sobie pobiegać, żebyście zobaczyli, jaka jest płynność, że nic tu nie laguje. Jedyne, co potrzebujecie tak naprawdę, to w miarę sprawny internet. A sprawny internet to jest tak naprawdę przynajmniej sto mega. No, Nvidia twierdzi, że już przy pięćdziesięciu mega będzie płynnie, no ale do takiej gry akurat zalecam sto mega mieć internet co najmniej. Ja mam akurat jeden giga, więc tutaj nie ma o czym dyskutować. Ale pamiętajcie też, że no, musicie być gdzieś w miarę w pobliżu routera, żeby to połączenie było takie płynne, jak tutaj widzicie. E, I wtedy nie ma problemu, wszystko działa tak jak należy. Powiem wam tak, ja tutaj, e, nie grałem akurat w Cyberpunka dłużej niż tam powiedzmy, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut, E, nie zauważyłem większych takich jakichś lagów, opóźnień. Od czasu do czasu zdarzało się jakieś tam lagnięcie przy, przy jakimś tam, e, mocniejszym obrocie, szybszym obrocie, ale poza tym nie działo się nic takiego, co by wskazywało na to, że to jest niegrywalne. To jest naprawdę grywalne. Na dziesięciocalowym tutaj iPadzie, w tym przypadku to jest jedenaście cali Ipad Pro, więc, e, e, da się naprawdę fajnie grać. E, jedziecie gdzieś, nie wiem, w, na, na, na wycieczkę, czy, czy jesteście gdzieś daleko od domu, a chcielibyście sobie pograć, jeżeli tylko macie w miarę dobry internet, to nie ma problemu, możecie grać. E, i to jest naprawdę zajebista alternatywa. Zobaczcie, jeszcze się poobracamy trochę szybciej. Ciekawe, czy będzie lagowało. Ale nie widzę, żeby jakoś specjalnie lagowało. Router co prawda mamy jakieś pięć metrów od nas. Mm, no ale ja mam też dwa routery w domu, więc one kryją całe mieszkanie, więc gdziekolwiek byśmy nie byli, to będziemy mieli dobre połączenie. Natomiast, y, gdybyście byli dalej, no ja już próbowałem, e, testowałem w takim jednym miejscu i byłem około dziesięć metrów od routera, to od czasu do czasu, mm, było takie delikatne przerwanie, ale w przypadku takich gier, e, gdzie to nie jest, e, wiecie, competition, e, takie, że, że tutaj musicie biegać i skakać jak Call of Duty na przykład, mm, to tutaj od czasu do czasu jakiś mały lag to nie jest jakiś problem. Nie mówię, że to jest idealne. Em, Pamiętajcie też, że w darmowym koncie macie sesję tylko co najwyżej godzinną, e, czyli po godzinie grania musicie się zalogować po prostu jeszcze raz, e, do gry, odpalić ją od nowa i, i kontynuować dalej grę. Ale to też myślę, że nie jest jakiś wielki problem. Zawsze możecie zapłacić pięćdziesiąt chyba złotych miesięcznie, e, za osiem godzin dostępu do tej gry nielimitowanego. Można powiedzieć w takim sensie, że osiem godzin sesja może trwać, czyli tak naprawdę tyle, ile maksymalnie ktoś jest w stanie grać, chyba że, nie wiem, są ludzie, którzy grają dłużej. Mm, ja takich nie znam. E, no dobra, zobaczmy jakąś akcję taką, e, większą, ale zanim to zrobimy, to chciałem wam jeszcze jedną rzecz pokazać. A co gdyby ten ekran iPada troszeczkę powiększyć? Hmm. Z pomocą przychodzi nam taki sześćdziesięciopięciocalowy telewizor. Więc co robimy teraz? Zobaczcie. Klonowanie. Klonowanie na L G. L G nam się właśnie odpalił. W tym momencie się łączy. I mamy połączenie. Teraz patrzcie tu. Cyberpunk. Oczywiście rozdzielczość nie będzie tak dobra jak w przypadku tutaj jedenastocalowego ekranu. Zobaczcie, że rozdzielczość tutaj jest taka średnia. Ale wierzcie mi, że <laughs> jeżeli nie macie alternatywy w tym momencie, bo komputer wam się spalił, nie macie karty graficznej, nie macie żadnej konsoli, no to a chcecie pograć koniecznie w Cyberpunka, no to zobaczcie, co tu się dzieje. Bez problemu to działa. Tu natomiast na telewizor pamiętajcie, żeby łączyć się przez sieć dwa i cztery gigaherca, dlatego że ona jest stabilniejsza, e, i nie będziecie mieli, e, takich, e, mocnych przerywników, e, i ten obraz będzie też taki płynniejszy. Pamiętajcie też, że w przypadku, tego iPada. On zbiera dane z serwera Nvidii w tym momencie, bodajże z Holandii jest najbliższy, i następnie wyświetla Wam tutaj na ekranie, więc macie komunikację z serwerem Nvidii w trybie, zobaczcie, praktycznie bezlagowym. W tył, w przód, w tył, w przód. Więc komunikujecie się z serwerem w, w Holandii. A teraz wyobraźcie sobie, że to jeszcze iPad musi przekazać taką ilość danych obrazu z tym samym łączem bezprzewodowym na telewizor. Więc też bądźcie tutaj cierpliwi, że będzie ta grafika troszeczkę słabsza, no bo iPad nie ma rozdzielczości cztery K. Tutaj akurat odpaliłem na telewizorze cztery K. Mało tego, iPad też może Wam po prostu od czasu do czasu nie to, że zrywać, tylko no nie będziecie widzieli tej takiej mega płynności, jak w przypadku tutaj. Widzicie, że tutaj jest tak niezbyt super płynnie. Nie wiem, czy to widzicie, ja to widzę. Natomiast tutaj widzę, że jest super płynnie. Więc to jest taka alternatywa, jeżeli ktoś chciałby pograć sobie jeszcze ewentualnie na większym ekranie. Da się? Da się. Dla chcącego nic trudnego. No może jeszcze sprawdźmy, jak to będzie wyglądało w przypadku, kiedy wsiądziemy w jakiś pojazd. No dobra, wsiądźmy jeszcze do jakiegoś pojazdu i zobaczymy, jak to wygląda.
Zawsze rozumiem.
iPada możecie sobie wtedy na przykład ściemnić, żeby Wam bateria nie padła, albo go podłączyć pod zasilanie i w tym momencie lecimy.
Podpinaj się i spierdalamy stąd. Robi się. Zaczniesz tę wyprawę, jak mama matka została.
No, nie mogę się obracać teraz prawą, prawą e, gałką, e, bo trzymam tak jak właśnie tego pada, mm, więc widzicie, że jest bardzo płynnie, nie przerywa nic.
Ja ogarnę Mieszanka Zresztą następnego
Pomimo tej transmisji tutaj bezprzewodowej, totalnie bezprzewodowej, gra jest streamowana na naszego iPada, a my sobie tutaj po prostu na chillu gramy. I przypominam, koszt gry na Steamie, trzeba ją kupić. Często są promocje na Steamie. E, kupicie ją tanio teraz Cyberpunka, myślę, że za sto trzydzieści złotych, a połączenie tutaj przez ten serwer Nvidia, przez Geforce Now usługę macie do godziny czasu za darmo. Jak będzie czas się kończył, to wyskoczy Wam powiadomienie, że zostało tam jeszcze dwadzieścia minut gry, czy na przykład, y, dziesięć minut gry i wtedy sobie ewentualnie zapiszecie, przerwiecie, wyłączycie i będziecie mogli kontynuować. Także naprawdę super alterna-, alternatywa dla tych, którzy akurat w tym momencie cierpią na brak sprzętu, tudzież mają sprzęt, ale jest on bardzo słaby, a tutaj możecie grać w naprawdę bardzo dobrej rozdzielczości. Zobaczcie, jak to, to ładnie wygląda pięknie, e, w przypadku, e, iPada samego. Więc ta rozdzielczość jest tu naprawdę dobra.
I absolutnie nie mam zastrzeżeń co do tego systemu. A co jeszcze, gdyby ktoś zapytał na przykład, co jeszcze, gdy, jeśli nie mamy niczego, nawet iPada, e, no to wtedy, no cóż, no jeżeli nie macie żadnego urządzenia, to to wam pozostaje układanie pasjansa. Chyba że macie zbędne pięć stówek i chcecie je zainwestować w niewielkie urządzenie, które się nazywa Nvidia Shield. Już wam pokazuję. To jest to urządzenie, słuchajcie. Bardzo małe urządzenie. To jest moja dłoń, to jest to urządzenie, taka tubka. To podłączacie sobie, słuchajcie, do gniazdka i kablem H D M I do telewizora. Tutaj macie pilot, który fajnie się podświetla, teraz ma wyjęte baterie, bo nie używam tego. I dodatkowo podpinacie sobie tak samo w taki sam sposób pada od P S cztery na przykład, e, czy od Xboxa, czy jakiegokolwiek innego pada, e, nawet nie markowego. I bez problemu odpalacie tam właśnie GeForce Now i gracie sobie na telewizorze już w dobrej rozdzielczości, w porządnej rozdzielczości. Rewelacyjna sprawa. Dodatkowo ma port, słuchajcie, na, mm, na internet, więc, e, podpinacie, żeby mieć stuprocentowe świetne połączenie. E, jeśli nie macie na przykład kabla w pobliżu, no to możecie się połączyć też po Wi-Fi. Dodatkowo jest to cały system rozrywki, więc ma Netflixy i inne tam szmery, bajery, więc jest to super przystawka do telewizora. Ja to zabieram zawsze na wakacje, a jak jadę na wakacje i dzięki temu mogę sobie na przykład, e, coś na wakacjach wieczorem jeszcze, e, obejrzeć, e, w hotelu. Jeśli hotel nie udostępnia Smart T V, to tutaj robicie sobie Smart T V. Zobaczcie, jakie to jest malutkie. Rewelacja. O tym kiedyś będzie odcinek, jeśli będziecie zainteresowani. E, jest jeszcze druga opcja, e, Nvidia Shield Pro, która kosztuje około tysiaka, ale to możecie kupić spokojnie za cztery pięć stówek. Jak popatrzycie na X kom, są często promocje. A póki co idziemy jeszcze potestować Cyberpunka na iPadzie i zobaczymy, co będzie dalej. Ale polecam, polecam ten system. Świetna alternatywa. Pozdrawiam.